Makromodelowanie cząstek płynów. Mamy przed sobą przyrząd do modelowania teorii kinetyczno-molekularnej. Teoria ta stwierdza, że cząstki płynów, cieczy bądź gazu traktujemy jako sprężyste kulki. Kulki te są w ciągłym i chaotycznym ruchu postępowym i wirowym. Zderzają się one ze ściankami naczynia, w którym się znajdują, oraz ze sobą. W cieczach cząstki te stykają się ze sobą zawsze, bo ich ruchy mają małe amplitudy, a więc są małymi drganiami. W gazach i w oparach cząstki odrywają się od siebie. Im większe prędkości cząstek, a więc im większa ich energia kinetyczna, tym częściej stykają się ze ściankami naczynia i tak manifestuje się właśnie ciśnienie. Części składowe przyrządu to przeźroczyste naczynie o kształcie cylindra, kulki o różnych średnicach. Używać będziemy kilkudziesięciu plastikowych małych kulek. Lekki tłok, czyli ruchoma górna ścianka naczynia, ruchome, drgające denko, czyli dolna ścianka naczynia, napędzana mechanizmem mimośrodowym przez silnik. Stanowi to wibrator. Wibrator ten podłączony jest do regulowanego zasilacza prądu stałego o kilku woltach napięcia. Gaz jest charakteryzowany trzema wielkościami fizycznymi: temperaturą T, objętością V i ciśnieniem P. Te wielkości są od siebie zależne. Jeśli iloczyn objętości i ciśnienia podzielimy przez temperaturę, to otrzymamy wartość stałą. Zmianę temperatury można modelować poprzez zmianę wartości napięcia elektrycznego dla wibratora, co powoduje zmianę obrotów silniczka, a przez co zmianę częstotliwości drgań wibratora, a więc i energii, i prędkości kół.
Stanowisko jest niestety dość zużyte, dlatego nie będziemy mogli pokazać większości doświadczeń. Wpierw pokażemy symulację cieczy. Jak widzieliśmy, kulki nie odrywały się od siebie. A teraz będzie symulacja gazu.
Jak widzieliśmy, kulki odrywały się od siebie, ale na dole była większa gęstość gazu. Jest tak na przykład w przekroju przez atmosferę ziemską.